Panie burmistrzu, <clears throat> chciałem zapytać, ponieważ na poprzedniej sesji złożyłem kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt pytań rodziny poległych pilotów. Z naszego tutaj rejonu pojawił się pan wicestarosta Nowodworski, był wójt. W swoim sprawozdaniu miał pan, chociaż pan tego nie przytoczył, panie burmistrzu, że zgłosiliśmy w konkursie na mazowiecką Lady D panu, panią, panią Iwonę Żyłę, naszą wybitną, powiem, wybitną tenisistkę stołową. I chciałem zapytać, chociaż pan burmistrz wyszedł,
Teraz pytanie do pana burmistrza. Nie wiem, czy to kulturalne, panie burmistrzu. Przemawiał dziesięć minut temu czy piętnaście pan Rodryk Krzyż, zadawał panu pytania. Pan ostentacyjnie najpierw pykał sobie coś w telefonie, jak jeden z posłów w czasie przesłuchania Donalda Tuska, a potem wyszedł plecami odwrócony do, do, do radnego. Czy to tak ma wyglądać, czy, czy nie? Nie wiem.
Do łazienki.
Znaczy, no, to dobrze. Panie burmistrzu, czy będzie pan odpowiadał na bieżąco, czy, czy na piśmie, bo nie wiem, jak się zwracać.
Zapytam się, czy będę mógł wyjść do łazienki, panie.
Panie, panie przewodniczący, prosiłbym, aby pan zareagował.
Panie burmistrzu, proszę o spokojną i merytoryczną dyskusję. Proszę bardzo, panie burmistrzu.
Czy mogę wyjść do łazienki?
Tak, oczywiście, bardzo proszę.
To ja bym poprosił o przerwę i poczekam, jak pan burmistrz wróci.
Przewodniczącego.
Możemy, panie przewodniczący?
Znaczy, panie Adamie, jest dzisiaj taka dosyć uroczysta sesja, ale jest.
No to właśnie widzimy, jak się zachowuje pan burmistrz.